W tym odcinku dowiesz się, jak tworzyć wieloboki w SketchUp. Zobaczysz również, jak definiować ilość boków, jak i wielkość wieloboku. Dodatkowo dowiesz się, jak edytować wieloboki, które zostały stworzone już wcześniej. Wielobok nie ma domyślnie przypisanego skrótu klawiaturowego. Można go wybrać z paska narzędzi po lewej stronie. Kliknij w ikonę wielobok. Zanim zaczniesz go tworzyć, to spójrz w okolice okna wartości na dole. Zobaczysz tam ilość boków, z jakich teraz SketchUp chce tworzyć wielobok. Widzimy, że teraz jest sześć boków. Zmieniać ilości boków możesz na dwa sposoby. Pierwszy to wpisanie nowej wartości, na przykład pięć, i zatwierdzenie klawiszem Enter. Teraz nasz wielobok będzie tworzony z pięciu boków. Drugim sposobem jest zmiana ilości boków poprzez wciśnięcie Ctrl i plus z klawiatury numerycznej. W ten sposób zwiększasz ilość boków lub też Ctrl i minus, aby zmniejszać ilość boków. Pamiętaj, że ilość boków możesz zmieniać do momentu pierwszego kliknięcia i wskazania środka. Jeśli chcesz zacząć rysowanie od początku, to możesz wcisnąć Escape w dowolnym momencie. Tworzenie zacznij od kliknięcia w miejscu, w którym ma znajdować się środek wieloboku. Następnie przesuń kursor, oddalając go od środka. Spójrz, że wartości w polu na dole rosną w miarę oddalania się od środka. Możesz teraz wpisać długość i zatwierdzić klawiszem Enter. Wielobok jest gotowy. Jeśli okazałoby się, że teraz chciałbyś zmienić ilość boków lub promień, to są na to dwa sposoby. Jeżeli nie wyszedłeś jeszcze z narzędzia wielobok, możesz zmienić promień, wpisując nową wartość i zatwierdzając klawiszem Enter. Jak widzisz, promień możesz edytować. Natomiast jeśli chcesz zmienić ilość boków, to wpisz nową ilość boków, ale dodaj za cyfrą S i zatwierdź Enterem. Czasami może zdarzyć się tak, że po zrobieniu wieloboku zostały już zrobione inne operacje. Wtedy metoda, o której mówiliśmy przed chwilą, nie zadziała, ale jest na to inny sposób. Wystarczy, że wybierzesz narzędzie do zaznaczania, skrót klawiaturowy spacja i klikniesz na krawędź wieloboku. Teraz w zasobniku domyślnym po prawej stronie wybierz informację o elemencie. Jak widzisz, masz tu dostęp zarówno do ilości boków, jak i zmiany długości promienia. Zatem zmienię najpierw ilość boków, a następnie promień wieloboku, wpisując nowe wartości, zatwierdzając klawiszem Enter. Na koniec warto również wspomnieć o blokowaniu orientacji tworzonego wieloboku. Podobnie jak w przypadku tworzenia prostokątów, możesz zablokować rysowanie prostopadle do osi czerwonej, wciskając lewą strzałkę, do osi zielonej, wciskając strzałkę w prawo. Jeśli chcesz tworzyć wielobok poziomo, wtedy wciśnij strzałkę w górę. Zablokujesz wtedy rysowanie prostopadle do osi niebieskiej. Pamiętaj, że w SketchUp możesz edytować już wcześniej stworzone wieloboki w informacjach o elemencie. Warto tam zaglądać nawet przy używaniu innych narzędzi, takich jak linia, okrąg czy łuk.